Ślady Ady, ślady Ady.
Ślady Ady, ślady Ady, Ady.
Ślady Ady. Witam Was wszystkich serdecznie w naszym podcaście o górze Mount Kościuszko. Przyszedł na nią w końcu czas. Więc opowiem Wam o tym, jak to się stało, że tam trafiliśmy. Skończyliśmy staż i wieczorem, po spotkaniu jeszcze z ekipą i e, wszystkich pożegnaniach, wyruszyliśmy w naszą dalszą drogę. Stwierdziliśmy, że chcemy oczywiście przejechać przez to pasmo australijskich Alp. No bo jakże być w regionie i tego nie zobaczyć? Niemożliwe, nie? Za górami, za lasami. Przemierzyliśmy bardzo dużo lasów, żeby tam dotrzeć i dotarliśmy do stóp tego właśnie szczytu. Legenda w ogóle głosi, że czy, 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 czy zapiski mówią o tym, że Strzelecki z MacArthurem, odkrywając ją jako, jako pierwsi, oczywiście w cudzysłowie, pierwsi, którzy umieli może pisać, albo pierwsi, o których my pamiętamy, no bo oczywiście tubylcy pewnie już tam byli miliard razy, no ale e, oni naz- nazwali tę górę Mount Kościuszko w ten sposób, by uczcić oczywiście pamięć generała Tadeusza Kościuszki, jako że Strzelecki był Polakiem. Postanowiliśmy i my wejść na ten szczyt, więc w naszym wanie wjechaliśmy do tego parku narodowego, w którym znajduje się ta góra. I oczywiście w tym parku narodowym, tak jak zresztą w wielu, są restrykcje, w tym sensie, że trzeba wyjechać przed dwudziestą trzecią z tego parku, czy tam dwudziestą drugą i tak dalej. Park jest tak ogromny, że zanim my tam dojechaliśmy, to już prawie zaczynał zapadać zmrok. To było następnego dnia oczywiście, no bo w międzyczasie spaliśmy jeszcze w lesie. I dojechaliśmy tam i na końcu tej drogi, gdzie trzeba było zostawić samochód i kontynuować dalej, żeby wejść na szczyt, postawiliśmy samochód i stwierdziliśmy, że będziemy spać tu, tak? To rano się obudzimy i po prostu od razu będziemy mogli wejść na szczyt jak najwcześniej. Co mogło nam się przydarzyć, jak myślicie? Co mogło nam się przydarzyć? Trochę tak jak z tym wąsem na wanie. W Sydney naiwnie oczywiście odkrywaliśmy te wszystkie aspekty życia w wanie i tego, jak wpływa na przykład pogoda na temperaturę w środku, a już nie mówiąc o wietrze. Więc tam było bardzo wietrznie. Chyba najzimniej w ogóle ze wszystkich nocy, które spędziliśmy w Australii. Na Mount Kościuszko wcześniej, bardzo wczesną wiosną, że tak powiem, bo jeszcze właśnie wtedy się zaczynała wiosna w Australii, pod koniec tego października, był śnieg na tej górze w ogóle, nie? Możecie sobie zobaczyć na zdjęciu, które dołączyłam do tego podcastu. I w ogóle powiedzcie mi, jak podobają wam się te zdjęcia, bo nie, nie, nie rozmawiałam z wami jeszcze o tym. Właśnie miałam mówić o, w poprzednim podcaście, oczywiście zapomniałam, o tym, jak podobają wam się cover picture.
Czy jesteście za, czy przeciw, powiedzcie mi trochę o tym. Wydaje mi się, że trochę to urozmaica po prostu jakby te opowieści i też wiem, że wy nie wątpicie pewnie w to, czy to jest prawda, ale są takie opowieści, które są trudno wyobrażalne. Więc wydaje mi się, że to zdjęcie trochę was ustawia w mojej rzeczywistości, która jest oczywiście, no nie wiem, no taka niewyobrażalna dla osoby, która na przykład nigdy nie była w Australii czy coś, ale tak naprawdę było. Tak jak ja mówię, przecież nie, nie zmyślam, nie? Możecie w komentarzu napisać, czy wam się to podoba, czy nie. Więc postanowiliśmy postawić tego wana jak najbliżej szlaku górskiego. No i oczywiście całą noc wiało, ale tak wiało, że nie dało się oddychać. Tak wiało. Nie wiem, czy sobie to w ogóle wyobrażacie, ale naprawdę mega wiało. Znaczy, pewnie sobie wyobrażacie, bo w górach to często musi tak być. Tylko ja nie mam takiego jakiegoś zwyczaju, że tak może wiać. Bo jestem z Olsztyna, nie? A tam to nie ma takiego wiatru. Zazwyczaj jakiegoś halnego czy jakiegoś innego. Więc australijski halny. Tak, taki był wiatr. I, no i rano oczywiście się obudziliśmy i to jest trochę tak, jak nie jesteście głodni i nie potraficie sobie wyobrazić, że kiedyś będziecie w ogóle i trudno jest to przewidzieć. Tak właśnie nie potrafiliśmy też wyobrazić sobie, że będzie nam zimno. I w ogóle stwierdziliśmy, że a, rano już nie jest tak zimno, to trochę się ubierzemy w cudzysłowie lżej, bo na zdjęciach możecie zobaczyć, że i tak byliśmy mega ubrani. Także szybko wchodziliśmy na ten szczyt bardzo, jak już ogarnęliśmy, że temperatura po prostu tak zaczęła spadać, już szok. Wyszliśmy właśnie w adidasach po śniegu na tą górę. I no piękne widoki. Piękne widoki były z góry. Bardzo tam jest przyjaźnie, bardzo śliczny jest ten park narodowy właśnie, w którym to pasmo australijskich Alp jest położone. Po zejściu z tego Mount Kościuszko zaczęliśmy kontynuować nasz szlak. I mieliśmy taką aplikację, o którą już wam mówiłam chyba, nazywa się Wikicamps. I w tej aplikacji właśnie taka sama też jest edycja zresztą na... Jakaś jest w Europie, na pewno jest w Anglii, chyba jest w Irlandii, już nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że niektóre kraje właśnie mają tą Wikicamps, żeby jak jest się kamperem gdzieś, można było wiedzieć, gdzie są miejsca, gdzie można robić camping i gdzie można też spać w cudzysłowie nielegalnie, gdzie komuś coś się udało, tam stawia taką gwiazdkę i tam można próbować spać bez płacenia kampingu. Tej aplikacji właśnie używaliśmy cały rok i cały rok właśnie tak nam się udało, że raz w Parku Narodowym nam się zdarzyło, że zapłaciliśmy za dwie noce. No ale to w Parku Narodowym to wiadomo, bo tam są ci strażnicy lasu, którzy przychodzą i mówią, o, niezapłacony mandacik. A tak to nikt tego nie sprawdza. Znaczy jest policja, no ale wiadomo, to już jak się jeździ od gwiazdki do gwiazdki, to jest bardzo mała szansa na to, że policja zapuka do naszych drzwi. I właśnie między tymi gwiazdkami też były takie piny, w tym sensie, że można zobaczyć coś ciekawego. I znaleźliśmy właśnie taką pineskę, że można było zobaczyć ośrodek NASA. W ogóle zupełnie zagubiony w, w tych całych górach.
I stwierdziliśmy, że oczywiście koniecznie musimy tam pojechać, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I pamiętam, że właśnie był taki znak, na którym było napisane, że mamy wyłączyć wszystkie urządzenia, które ściągają sygnał z satelity, czy jakieś, nie wiem, Wi-Fi, czy cokolwiek, czyli komputery, telefony i tak dalej, żeby umożliwić właśnie im przepływ łatwiejszy z satelit tych informacji. I były takie wielkie talerze satelitarne. To można było zwiedzić też ten ośrodek i posłuchać właśnie opowieści o ludziach, którzy pracowali w kosmosie, astronautów w tym sensie, i dowiedziałam się, że, że oni mają takie specjalne filtry i piją te swoje siku i tak dalej. Siki. Piją swój mocz po filtracji oczywiście. Chociaż wiemy, że są ludzie, którzy piją swój mocz też i mówią, że to jest zdrowe. No nie wiem. Nie wiem, czy ja bym mogła takie coś zrobić. Taki ciepły szczególnie to w ogóle jest masakra. No dobra, nie mówmy o tym. Tak czy inaczej, um, bardzo w ogóle się zafascynowaliśmy tą całą historią NASY i zaczęliśmy czytać o tym, że jest pełno baz wojskowych w ogóle Ameryki w australijskich pustyniach i tak dalej, że to jest takie mega w ogóle top secret i zaczęliśmy czytać na tych wikicampsach, po pineskach właśnie, że są takie drogi, które prowadzą do tych baz i tak dalej, ale z drugiej strony wiedzieliśmy też, że są takie horrory, które mówią o ludziach, którzy jeździli właśnie szukać tych baz i potem ktoś się zjadł, jakiś kanibal w ogóle w pustyni, na pustyni, czy jakiś inny y, człowiek rasista. No nie byliśmy aż tacy mega, super, ekstra, hiper, y, ultra odważni, szczególnie z naszym samochodem, który też nie był jakimś wielkim jeepem cztery na cztery wheel, four wheel drive, tylko po prostu zwykłym samochodem hydraulika. Zresztą zobaczycie naszego vana na jednym z zdjęć. Niedługo wrzucę go na jakąś okładkę. Taka była historia właśnie w tym parku narodowym w Canberrze. No i później zaczęliśmy już kierować się w stronę Great Ocean Road. Więc Great Ocean Road, żeby wam umiejscowić, to jest bardzo znana droga, która prowadzi nad samym brzegiem oceanu. I to jest taki szlak, taki must have australijskiego turysty. Ale oczywiście z Canberry w drodze do tego szlaku są dwa bardzo, bardzo ważne punkty. To jest Wilson Promontory Park, National Park. To jest miejsce najbardziej wysunięte na południe w ogóle Australii, więc pojechaliśmy tam koniecznie, żeby zrobić sobie zdjęcie na tych, na tych szczytach. Niesamowite po prostu, tyle zieleni. W ogóle było tam bardzo ciepło, właśnie w tym miejscu. Taki mikroklimat trochę w ogóle pomiędzy tą Canberrą a Melbourne. I to właśnie jest nad samym Morzem Tasmańskim. Także spędziliśmy sporo tego czasu właśnie przebijając się przez ten Promontory Park i niesamowita taka jakby dżungla w ogóle, naprawdę no coś niesamowitego, taka przyroda. Pierwszy raz oglądaliśmy w ogóle takie tekstury w tym sensie, że w przyrodzie, tak, że jakieś kwiaty albo jakieś drzewa, jakieś takie niespotykane w ogóle wcześniej przez nas igły, zapachy tych roślin, jeżeli chodzi o wzornictwo.
To y, zaczęliśmy odkrywać właśnie, że jakby to, co już znaliśmy, jakieś, nie wiem, tekstury y, wyższych domów mody, które znaliśmy, znaleźliśmy je właśnie na tych kwiatach, które znaleźliśmy w Australii, albo jakieś dźwięki ptaków też, jeżeli chodzi na przykład o dzwonki do telefonów, czy, czy różne inne, to właśnie znaleźliśmy te inspiracje w, ma- w naturze wtedy i to było dla nas takie oszałamiające, że tak naprawdę to wszystko to natura wymyśliła, a człowiek tylko skopiował to, co już zostało tak idealnie wymyślone. Więc coś niesamowitego, naprawdę. I jeździliśmy sobie po tym parku właśnie narodowym. No i później postanowiliśmy pojechać oczywiście do Melbourne, bo według wielu zdań, które właśnie usłyszeliśmy przed zbliżeniem się do tego miasta, Melbourne to było najlepsze miasto w Australii. Po pierwsze było najbardziej europejskie, w tym sensie powiedziałabym, uznane jako najba- najbliższe naszej kulturze, klimatem i właśnie też takim lifestylem trochę. No i niesamowite, niesamowite, po prostu wszyscy byli oszołomieni tym, jak super jest Melbourne i tak dalej. Chcieliśmy zobaczyć, jak wygląda to miasto. Miasto jest super, naprawdę. Jest w ogóle darmowy tramwaj dla turystów, który robi taki kwadrat wokół centrum tego miasta. Jest pełno kafejek, takich z europejskim typem jedzenia. Przy okazji powiem wam, że Australia nie ma tak naprawdę wyrobionego mm, zaplecza kulinarnego. W porównaniu do tego, co można na przykład, nie wiem, Polak na przykład je, nie wiem, kanapkę z twarożkiem i z miodem. To jest takie typowo polskie. Albo, nie wiem, pierogi na przykład ruskie na obiad, czy z kwaśną śmietaną. A tam nie przywiązują do tego takiej wagi i bardzo dużo wpływów tam jest w ogóle azjatyckich, europejskich i różnych innych wpływów, które sprawiają, że to jest trochę taki miks i nie ma takiej tożsamości. Ale oczywiście w Melbourne właśnie dzięki temu, że jest taki miks, mogliśmy poodkrywać też dużo rzeczy, których nie znaliśmy wcześniej. No i w Melbourne przeżyliśmy chyba dwa dni, z tego co mi się przypomina, ale było nam tam tak zimno, że nie wytrzymywaliśmy. W ogóle pozbyliśmy się jednej całej walizki ubrań w momencie, w którym wyjeżdżaliśmy z Canberry. Bo ja miałam tam garsonki, spódnice, koszule, jakieś pierdoły, które po prostu nie miały miejsca już w naszym nowym świecie backpackera. Jakieś obcasy w ogóle, przywiozłam są do, do Australii obcasy. To wyobraźcie sobie, jakie rzeczy myślałam, że będą mi przydatne, że aż do Australii dowiozłam te obcasy, żeby w pierwszym tygodniu, jeszcze wtedy pamiętam w Sydney, je oddać dla potrzebujących. Nie wiem, czy można być aż tak bardzo potrzebującym, żeby używać takich obcasów, albo jakie trzeba mieć potrzeby, żeby ich używać. No nieważne, może je sprzedali i e, dali pieniądze dla osób potrzebujących. Tak mi się to bardziej chyba w głowie poukłada. Tak, więc całą walizkę z tymi garsonkami, z tym całym self old life włożyliśmy na statek, bo tam takie cargo są i to płynie przez milion lat, ale ogólnie jest bardzo tanie, mega tanie, nie ma dwieście złotych, taka wielka, mega huge walizka. Także to było bardzo pomocne, bo w tym wanie nie mieliśmy w ogóle miejsca na nic. Szczególnie, że lubimy robić zapasy ogólnie, na przykład mieć, nie wiem, piętnaście kilo makaronu. Lubiliśmy wtedy mieć właśnie taki zapas, bo to takie bezpieczeństwo trochę, takie, no, że zawsze jest coś do jedzenia, nie? Że nie musimy zawsze jechać do, do sklepu przed tym, jak będziemy chcieli coś zjeść. Także to było spoko. I chcieliśmy właśnie mieć jak najwięcej miejsca w wanie, żeby optymizować jakby trochę tą, to miejsce, żeby czuć się komfortowo. Więc nie mieliśmy w związku z tym jakichś swetrów. Wszystko jakby <laughs> wysłaliśmy z powrotem. I w Melbourne cierpieliśmy katusze. Costa po prostu. Tam jest taki wiatr. Znaczy, jest. Nie mam pojęcia, jak jest tam. To się zmienia też, nie? Wiadomo, tak jak w Polsce też nas zima zaskakuje, albo tak jak w Quebecu. Na przykład w Quebecu ludzie są zaskoczeni zimą. Za każdym <laughs> razem, co zimę, ludzie po prostu są, a zima, tyle śniegu, a tak naprawdę tam co roku jest tyle śniegu. Może dlatego, że ludzie nie lubią się przyzwyczaić do tego, co jest niekomfortowe i tak jakby przez lato zdążą zapomnieć o tym, co czeka ich zimą. No nie wiem, trudno mi powiedzieć. Tak czy inaczej, w tamtym okresie akurat w Melbourne było zimno. Poza tym miasto było ekstra i e, ludzie bardzo sympatyczni, naprawdę. Ale stwierdziliśmy po prostu w pewnym momencie, wracaliśmy z jakiegoś spaceru i ja tak poszłam przodem. A Luka mówi, Ada, gdzie tak pędzisz? Nawet mieliśmy takie wideo. I ja się odwracam, mówię, idę do Adelaide. Bo stwierdziliśmy, że tam będzie na pewno ciepło, patrzyliśmy na prognozę pogody i po prostu nie mogliśmy się doczekać tego słońca w końcu, tego australijskiego, gorącego słońca. Więc w związku z tym zapakowaliśmy się do wana i zaczęliśmy jechać w stronę Adelaide. Pomału, pomału właśnie przemierzaliśmy tą Great Ocean Road i um, pamiętam, że mieliśmy takie wrażenie, bo tam na, na posterach jakby takich turystycznych wszyscy zapraszają właśnie, żeby tą Great Ocean Road zrobić. I te postery są puste, tam jest jedna osoba i robi sobie takie mega, ekstra, super focie w ogóle, o których wszyscy marzyliby. I to tak zachęca właśnie, żeby tam pojechać, bo tam będzie tak pusto, nie będzie nikogo i zdążą się napawać tą bryzą oceanu i pięknością tych pustych plaż bez żadnych stóp, nie? Dzikich plaż. Tak nie jest. Tam jest zawsze masa turystów i w ogóle są busy, szczególnie właśnie Azjaci, tak jak właśnie w Kanadzie też było, że oni mają takie bardzo tanie wycieczki i pakują, nie wiem, double decki, piętrowe autobusy i pakują tam tyle osób, że jak ten bus się opróżni, żeby pójść zobaczyć tą atrakcję turystyczną, to nie ma nawet opcji, żeby w ogóle cokolwiek tam zobaczyć, oprócz ich pleców. I ogólnie bus jest za busem, tak? No bo tam wszyscy przyjeżdżają tak naprawdę. Australijska atrakcja, która jest w miarę taka komfortowa, powiedzmy sobie, no bo nie mówię o Alice Spring, gdzie tam jest mega gorąco i Red Center i tak dalej. No Darwin to w ogóle chyba mało kto jeździ, także tak naprawdę pomiędzy Sydney i, i Melbourne bardzo dużo jest tej koncentracji turystycznej, więc Great Ocean Road była po prostu przeludniona.
I e, tak się śmieliśmy właśnie, że oni tak się na siebie pchają wszyscy, bo nie przeszkadza im w ogóle, nie mają takiej potrzeby może, żeby, żeby tak się oddalać od siebie, bo tam jest tyle osób i takie zaludnienie jest właśnie, jeżeli chodzi na przykład o Chiny, tak? Trudno nam po prostu było e, oglądać cokolwiek, bo zawsze ktoś się na nas pchał. Także e, takie mieliśmy wrażenia z Great Ocean Road, ale oczywiście widoki są nieziemskie, tak? To jest naprawdę coś niesamowitego i to jest breathtaking i tak dalej. To trochę tak jest, że mamy oczekiwania, więc mamy oczekiwania, że plaże będą dzikie, że będzie pusto, że nie będzie w ogóle osób, że będzie to tylko dla nas i tak dalej. I tak naprawdę to, to jest taki mit, nie? Że to jest takie z posteru takiego turystycznego i to i tak jest piękne i nie musimy czekać na to, aż wszyscy sobie pójdą albo pójść tam, nie wiem, o takiej porze, gdzie nikt nie chodzi, chyba że chcemy na przykład pojechać tam o czwartej rano, to też jest spoko pomysł w ogóle. Mega. No akurat to nie był nasz przypadek, ale już później zaczęliśmy troszkę tak też ustawiać naszą podróż właśnie, żeby nie trafiać aż na taki wielki nawał tych turystów, tak? Ale na początku w ogóle to był taki szok, w tym sensie, że a, myślałam, że to będzie inaczej, taki lekki zawód jakby. Jesteśmy w ogóle na południu Australii, jedziemy Great Ocean Road, co w ogóle marzy się miliardom osób, którzy może nawet nigdy tam nie dotrą. A my tam jesteśmy i przejmujemy się tym, że jest jakiś bus w ogóle wielki, pełen ludzi, który właśnie dojechał przed tym, jak my tam dojechaliśmy i wszystko było w ogóle zapełnione i że są śmieci i że są jakieś ślady w ogóle ludzkiej egzystencji i tak dalej. I to też właśnie było takie, taka nauka dla nas, w tym sensie, że nie potrafiliśmy się na początku cieszyć, bo odkrywaliśmy różnicę pomiędzy tym, a co nam w cudzysłowie obiecano, to czym nas zainspirowano, dla, dlaczego tam przyjechaliśmy, a rzeczywistością. No bo tak naprawdę nie wie się tego, dopóki się tam nie dotrze, tak? To jest takie realne, tak? To, co jest przedstawiane właśnie przez tych przewoźników i, i żeby jakby obiecać taką, taką niezwykłość. Będziecie tam, to będą wasze wakacje. Będziecie mogli odpocząć, tak jak się mówi na przykład ludziom, <laughs> będziecie mogli odpocząć w all inclusive, a tak naprawdę ja wiem, że są ludzie, którzy potrafią odpoczywać w takich warunkach i w ogóle chwała im za to, naprawdę, bo to jest bardzo e, takie convenient, takie praktyczne w sensie, żeby móc po prostu dać ludziom odpocząć i wszystko za nich robić tak naprawdę. I oni się nie muszą nawet przejmować, ile kosztuje ich drink, bo to wszystko już jest w cenie i tak dalej. My na przykład z Luką tacy nie jesteśmy, na przykład my nie lubimy w ogóle all inclusive, nie możemy w ogóle w taki sposób odpoczywać. I właśnie lubimy zawsze pojechać tak naprawdę na taką, na taką otwartą przygodę, otwartą przestrzeń i mieć wiele bardzo niespodzianek, e, odkrywać dużo rzeczy, e, spędzać czas z lokalnymi i tak dalej. Także właśnie Great Ocean Road stała się takim kamieniem milowym a propos <laughs> naszego naszego podróżowania i naszej tożsamości podróżnika, że właśnie zdaliśmy sobie sprawę z tego, że to, co wszystko jest takie napompowane, w sensie, a musicie to zobaczyć, często sprawiało nam zawód i nie jeździliśmy nawet specjalnie w takie miejsca i szukaliśmy takich alternatywnych miejsc, gdzie trzeba było bardzo długo jechać po bardzo wyboistej drodze i jak już się tam dojeżdżało, to czuliśmy takie ukojenie i takie, że to jest naprawdę miejsce dzikie i mało jest tam ludzi i mało osób ma aż może taką cierpliwość i takie zaparcie, samozaparcie, żeby dojechać do tego miejsca i je podziwiać. Także zatrzymujemy się tutaj dzisiaj. Great Ocean Road tak została przez nas przejechana. A jeszcze jest jedna rzecz, którą chciałam wam powiedzieć. Często te zdjęcia, które są w e, podróżnikach, są niemożliwe w ogóle do zrobienia, bo tam pełno jest tabliczek, nie można wchodzić, nie można wchodzić, nie można wchodzić. I tam, gdzie są te tabliczki, nie można wchodzić, tam się robi najlepsze zdjęcia. Nie wiem, jak to się dzieje, że oni mogą robić te zdjęcia. Chyba po prostu przeskakują przez te barierki. Zresztą my też to robiliśmy, tak? No bo e, jeżeli się przeskoczy już te, przez te barierki, to w jakimś stopniu odsuwa się tych, którzy nie mają odwagi tego zrobić, więc przynajmniej ma się coś takiego niezwykłego dla siebie, skacząc przez te barierki, do czego oczywiście was nie zachęcam, bo nie wszystkie barierki są bezpieczne do przeskoczenia, ale powiem wam, że to też było dla nas wielkie odkrycie właśnie, że te barierki tam istnieją i niektórzy ludzie mają, są tacy outsiderzy, że oni idą przez te barierki i e, źli ludzie, tacy, którzy nie przestrzegają reguł, mają wtedy najlepsze zdjęcia. Także to też jest nie fair. No ale tak chciałam tylko wam o tym wspomnieć właśnie, że zdałam sobie sprawę z tego z Luką, że właśnie te najlepsze zdjęcia, które dają naj, najwięcej ochoty, trochę tak jak też jest przed Tour Eiffel, że ludzie siadają w takich miejscach, przy których ja nawet bym nie siadła, bo miałabym po prostu gęsią skórkę i siódmy pot na czole, a oni tam sobie siedzą i wtedy to są najlepsze szoty. Także dziękuję wam za uwagę, dziękuję wam, że jesteście i do zobaczenia w przyszłym tygodniu po więcej przygód śladów Ady.